Marsz Niepodległości powstał właśnie na Śląsku. Tutaj porozumienie środowisk narodowych stworzyły wspólną, piękną inicjatywę społeczną.
Jadę na Marsz Niepodległości 11 listopada, gdyż jest to jedyny taki dzień w roku. Nie interesują mnie w tym dniu państwowe uroczystości organizowane przez politycznych hipokrytów w celu zwiększania ich popularności i sławy medialnej.
Marsz Niepodległości to prawdziwa eksplozja narodowej dumy, a politycy biorą w nich udział tylko do zwiększenia swojej własnej popularności.
Za wolność płaci się całym sobą, dlatego wolnością nazywa się ta, gdy sam za nią płacisz, pozwala ci panować nad sobą i poznawać się ciągle od nowa. Te słowa Karola Wojtyły są szczególnie dzisiaj aktualne, patrząc na sytuację Polski. Dlatego podejmij wysiłek, nie bądź bierny, bądź 11 listopada w Warszawie.
Ja jadę na marsz ze znajomymi i ty też tam musisz być. Zapraszam.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!